Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Spiderfun. Dzisiaj zajmiemy się przenoszeniem kilku sztuk ptaszników i trafi się też jeden skorpion. Zobaczymy, jak będą się czuły w nowych domkach i trochę o nich sobie porozmawiamy. Nie będę więcej przedłużał, serdecznie zapraszam. Na pierwszy ogień pójdzie Acanthoscurria geniculata. Bardzo ładny podrostek mi się trafił. Nie robiłem ogólnie tutaj w odcinku robienia pojemników, bo w sumie to nic nie jest wielkiego. Dałem tutaj tylko zwykły torf i mm, ścinki kokosowe. Tam ma taką jakby większą jamę trochę. Zobaczymy, jak będzie się czuła w nowym domku, ponieważ do tej pory mieszkała w ty-, tym pojemniczku, co widzicie, więc postanowiłem dać jej troszeczkę coś większego. O! Bardzo ładny pająk. Oczywiście łapy się trzęsą. Spróbuję wyostrzyć. O! Naprawdę <laughs> bardzo ładny. O. Śmigaj. Co ty taka? Mam nadzieję, że to samiczka. O. I w nowym domku. Już się wyczesuje, już. Naprawdę świetne pająki, ro-, rosną naprawdę ogromne, yy, bo potrafią przekroczyć nawet dziewięć centymetrów długości ciała. Także to są giganty. Zamykam, za chwilę trafia na półkę, a my lecimy dalej. Kolejna będzie moja samiczka Grammostola pulchripes. W sumie bardzo ładny pająk. Jest to ptasznik złotokolanowy. Już w jednym odcinku ona była, jak tylko ją otwierałem z paczki. I ona wtedy dostała taki duży pojemnik, ale zobaczyłem, że ona się tam troszeczkę nie może odnaleźć, więc przygotowałem dla niej coś podobnego jak ma geniculata, tylko że Tutaj dałem jej kawałeczek kory i tam będzie mogła się schować. Pojemniczek powinien jej wystarczyć na jakiś czas, a zwłaszcza, że gramostole bardzo powoli rosną, więc może być ciężko. Dobra. Bierzemy samiczkę. Spróbujemy ją przenieść tak, żeby sama przyszła. Leć, maluszku, leć. Ja chcę tylko ci dać nowy domek. No. Ona w sumie zawsze bardzo fajnie współpracuje. Wdzięczny pająk w sumie lubi jeść. Spróbujemy ją może trochę unieść, może nie ucieknie. Widać złote ornamenty na kolanach, no dlatego złotokolanowy. Naprawdę bardzo ładny ptasznik i polecany dla początkujących, ale naprawdę trzeba liczyć się z tym, że bardzo powoli rośnie. Tak samo jak z genikulatą. Zamykam pojemniczek i pajączek trafia na półkę. Kolejnym pajączkiem będzie Pterinopelma sazimai. Też bardzo powoli rośnie. Jest to akurat już nie taki podrostek, <laughs> trochę najedzony. Ale no jest, jest polecany dla początkujących, jednakże z powodu tego, że rośnie tak bardzo powoli, ludzie się mm, niecierpliwią strasznie i często odchodzą od tego hobby, które jest naprawdę <laughs> bardzo fajne. Sam siedzę w tym już ponad dziesięć lat, a teraz dopiero mam okazję nagrywać filmy. Nie widać jeszcze tego niebieskiego koloru, ale myślę, że wraz z kolejnymi wylinkami będzie coraz lepiej. Oj, oj, oj. Sazimai już w nowym domku.
Też bardzo ładny pająk, oczywiście jak już nabierze kolorków niebieskich. A teraz też nie jest jakiś brzydki. Bardzo dobrze je, też jest polecany dla początkujących. Lecimy dalej. Z każdym pająkiem robi się coraz ciekawiej. Mm, teraz pokażę Wam młodziutką samiczkę Tliltocatl albopilosum. Jest to zwykłe albopilosum, na odmianę Nicaragua jeszcze poluje. Też dostanie podobny domek jak reszta. Zobaczymy, jak będzie rosnąć. Mam nadzieję, że wdzięcznie. Spróbujemy przenieść ją z papierem może. O. Leć, malutka, leć. Bardzo fajne, włochate pająki. Oczywiście trzeba uważać, żeby się nie oparzyć włoskami, jak się wyczesze. Ale oprócz tego naprawdę są bardzo w porządku. Też polecane dla początkujących. Jednakże cały mm, gatunek Brachypelma oraz teraz Tliltocatl mm, dosyć powoli rośnie. Ale naprawdę bardzo spoczko pająki, też żarłoczne. O. Teraz trzymajcie się mocno taboretów, bo wiedzie mocny sztos, jakim jest chromatopelma. Też bardzo ładny podrostek. Nie wiem jeszcze, czy samiec, czy samiczka, ale oczywiście mam nadzieję, że samiczka. Hmm, przygotowałem dla niej taki oto apartament. Mam nadzieję, że będzie się tutaj czuła dobrze. Spróbujemy ją wpuścić. Jak wiadomo, chromy lubią pajęczynować. O, już się wyczesuje, już. Więc myślę, że za jakiś czas, jak zrobię jakiś mały update, to naprawdę tutaj będzie wspaniałe królestwo. Całe w pajęczynce. Też bardzo fajny pająk, dosyć szybko rośnie, polecany dla początkujących, dużo pajęczynuje, dlatego taki must have każdego hodowcy. Ona dostała fauna boxik. O. I leci na półkę. Kolejnym rarytasem jest samica Hapalopus S P Columbia Gross. Naprawdę jest bardzo pięknym pająkiem. Nie rośnie dużo, jak widać. Malutka. Ale jest naprawdę piękna i też fajnie pajęczynuje. Spróbujemy ją wpuścić.
Może nie ucieknie. Dosyć szybki pająk, ale bardzo ładny. Teraz uwaga, moi drodzy, bo to jest naprawdę rarytas. Bardzo rzadko widzę mm, takiego, tego skorpiona w ogóle u kogokolwiek w hodowli. A to jest nasz skorpion, którego każdy powinien znać. Jest to Euroscorpius italicus. Jest to dorosła samiczka. Jak widzicie, nie jest zbyt duża, ale jest naprawdę bardzo fajna i dosyć aktywna w dzień. Też przygotowałem jej taki apartament. Mam nadzieję, że będzie się tutaj dobrze czuła, a jeśli nie, to zmienimy. No. I tym akcentem kończymy. Serdecznie zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji z dzwoneczkiem. I co, serdecznie zapraszam na kolejne filmy. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy spodobał, a w kolejnych będzie jeszcze tylko lepiej. Dziękuję i pozdrawiam. Trzymajcie się.